Filety skrapiamy sokiem z cytryny, oprószamy solą oraz pieprzem, nacieramy czosnkiem i odstawiamy na 2 godziny do lodówki. Pieczarki kroimy w cienkie plasterki i rumienimy na rozgrzanym maśle. Rybę obtaczamy w mące, obsmażamy z obydwu stron po 3-4 minuty, również na rozgrzanym maśle. Na płatach karpia układamy plasterki pieczarek. Piekarnik na 170 stopni, zapiekamy 15 minut. I gotowe! Smacznego!